Halo, halo, dzień dobry. Witam w filmie z Polish Car Driving na Robloxie. Zaczynamy od tego, że wyszedł update, jest 19 godzina. Poczekajcie. Nowe zadanie poboczne, kradzież aut. Raz na godzinę, półtorej na mapie pojawi się auto, które można ukraść. Każdy dostanie powiadomienie na czacie. Poziom trudności włamania oraz nagroda zależy od modelu auta. Dostępne jedynie na publicznych salonach. Nowy samochód to Yama Corona 2024, czyli Toyota Corolla. Całkowicie odnowiony samochód. FPS Trapez Coral, czyli Polonez Caro. Odświeżone samochody. BIM A30 Evo, system jazdy, czyli eventowy samochód BMW E30 Evo, czyli M3. WV Gold 6, sterowanie, czyli Volkswagen Golf 6 i Cyan Leon z wyglądu zewnętrznego, czyli Seat Leon. Odświeżone wnętrza. Opel Astra i Opel Insignia, czyli Opel Astra i Insignia. <clears throat> W BIM A39 wrócili z wersją sportową, bo była M5, potem dali 535 i z powrotem jest M. IRL to jest BMW E39. Lekko odświeżone UI pojazdów, bardziej zmodernizowany i przyjemniejszy dla oka wygląd. Nowy budynek, salon samochodowy w Sławnie. Poprawki. Lepsze oświetlenie dzienne i odbicia na karoserii pojazdów. Przyczepy przewracają się z powrotem na koła po wypadku. Załatano dziurę na drodze DK37 pomiędzy Domasławicami a Darłowem. Poprawiono sporo migających tekstur. I widzimy się po cięciu w grze. Dobra, widzowie. Jestem już w grze. Jeszcze mi się do końca nie wczytało. Ale możemy zobaczyć tak na pierwszy rzut oka. Mamy tutaj nowy salon w Sławnie. Stoi tu bocik Audi 80, Volkswagena Golfa, z logiem Hogatego oczywiście. Tu jest nie wiem co. A w środku mamy Audi A6, BMW to jest trójka i BM to jest piątka? Tak, piątka. <clears throat> Dobra. Widzimy się, jak mi się wszystko załaduje. Dobra, widzowie, sorry za pomyłkę, to jest E39S, to nie jest M5. I mamy naszą Korolkę. Ja na nią będę zbierał. Nie ma najlepszych osiągów. Nie ma. Ale jest pięknie zrobionym samochodem.
Popatrzcie na te detale we wnętrzu. To jest zrobione tak ładnie. Piękne. I wszystkie teksturki są. Oj. Moim zdaniem mega ładne autko. Sprawdzę, czy furgonetek na pewno nie zremasterowali. Ta się jeszcze nie wczytała. Ta też nie. Czyli nie zremasterowali. <clears throat> No dobra. Oriny. Jak sytuacja z orinami? Z zewnątrz nie miały się zmienić. Miały się zmienić w środku. Czekajcie. Ty, no ładne. Ładne. A w Astar? <clears throat> Ono też przeszło. Wewnętrzny remaster. Czy tam rework? No! Teraz to ładne jest we wnętrzu. Okej. I jeszcze Polonez. A, i Seat miał być zmieniony z zewnątrz. No, widać różnicę. <clears throat> Moim zdaniem wygląda to gorzej. Te światła i to logo. Gorsze moim zdaniem. Było lepiej. Przedobrzyli. I jeszcze Polonez miał być zmieniony. Miał mieć totalny rework. No i ładnie. Jego to od ręki kupię. I zbieram na kolejne auto. Czyli na co teraz? Na Toyota Corolla. <clears throat> Mamy nowe liczniki. Ładnie brzmi. Fajnie zrobione. Ja to chcę tutaj zobaczyć. Nie dotyczy dostaw. I to tyle. Chyba tyle.
No. To tyle. Mega fajne te nowe wskaźniki są jednak. Liczniki. Mega to zrobili. Jestem szczerze strasznie zadowolony z tego update'a. Update'u? Nie jest to jakiś gigantyczny update, ale oddaję. Jedną paczkę zrobię i potem będzie cięcie. I widzimy, i zobaczymy się, jak będzie. No. <clears throat> Jak będzie 147 tysięcy. Mogę w teorii coś sprzedać, ale ja nie chcę sprzedawać aut. Okej. To wygląda inaczej. Kolorki są delikatnie inne. Zamiast żółtego jest niebieski, nie? No wskaźniki są jednak inne, widać to. Są, czy ja wiem, czy ładniejsze? No, są ładniejsze. Są inne. Na pewno. Są moim zdaniem bardzo fajne. Dobra. Albo może ten odcinek zakończę i nagram jeszcze drugi odcinek z testu sprawnościowego Toyoty Corolli. No, to będzie dobry pomysł. Dobra, widzimy się później. Pa!